Troszkę poprawimy. Moi drodzy, witam Was. <clears throat> Nowości, złota seria, załapałem się. Złota seria GenLaba. Produkt. Gdzie jest ta kamera? O! IsoSpeed Elite z GenLaba. Izotonik, izotonik. Skład bardzo fajny. W porcji 40 gram, 34 gramy węglowodanów, z czego 20 gram to cukry, więc jest taki zastrzyk, będzie i natychmiastowej energii, i tej troszeczkę rozłożonej w czasie, bardzo dobrze. Więc to uwalnianie będzie bardziej systematyczne i nie będzie takiego zjazdu, że mam kopa, docisnę mega tempo, bo nagle wbiję dużo węgli i przycisnę, przemęczę mięśnie, a później zejdzie cukier, <laughs> mięśnie będą zamęczone i będzie jeszcze gorzej. Cały kompleks witaminowo-mineralny pełny w takich, muszę powiedzieć, że całkiem niezłych dawkach, jak na jedną porcję witamin z grupy B po 100%. Izotonik bardzo fajnie, z reguły to są jakieś tam takie śladowe ilości. Co jest bardzo fajne w tym jako dodatek, to EAA Shot. Co to jest? Wkładka z aminokwasów egzogennych. Cały kompleks aminokwasów egzogennych. Do tego Energy and Focus Shot. Co to jest? Ano L-karnityna, beta-alanina i tauryna. Powiem Wam, sprawdzałem. Fajnie się kontynuuje na tym trening. Bardzo fajnie to działa z innym produktem, który testowałem, znaczy nawet z dwoma, bo i z Fistem pod sporty walki, Adrenoxem, taka, no bardziej taka siłowniowa przetreningówka, bo trochę składników jest pompujących. Natomiast super się sprawdza w mocno przedłużanych treningach takie połączenie. Fajnie wysokie szybkości składniki, także pomimo tego, że bez kofeiny, to i ta beta-alanina, i tauryna naprawdę fajnie pobudzają. Natomiast o czym bym chciał powiedzieć najbardziej w tym, co mnie w ogóle zaskoczyło. Celowo sobie wziąłem smak taki niestandardowy i taki, który z reguły nie piję, no właśnie po to, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda. I powiem Wam, że ta gruszka to mnie zaskoczyła. Normalnie piję i co, i co? I gruszka. <laughs> A chwilę wcześniej jadłem normalnego owoca. Przypadkiem się to absolutnie złożyło. No i muszę powiedzieć, że no gruszka, gruszka. Jestem mega zadowolony, mega zadowolony z tego produktu. Także, no cóż mogę powiedzieć, no polecam, dziękuję Makromas za fajny produkt do testów. Przydaje mi się, bo teraz troszeczkę więcej się ruszam, codziennie biegam z tym, tu pewnie słyszycie, coś tu szumi w tle, bo mój Mój podopieczny nowy tutaj się przewraca. Fajny taki amerykański taki. Może kiedyś go zobaczycie. Także zapraszam na stronie Makromas z kodem DL10, 10% rabatu na ten izotonik i oczywiście na wszystkie inne produkty marki GenLab, jak i każdej innej marki, jaką tam znajdziecie. DL10, 10% rabatu, a od dwóch stówek wysyłka gratis. Aha, no tu właśnie opakowanie 800 gram, a cena 49 zł, także to wystarcza na tych treningów, o ile dobrze liczę, tak, 20 porcji, także polecam. A smak w ogóle mnie gruszka mnie zaskoczyła, że faktycznie gruszka. <laughs> To tyle, moi drodzy. Trenujcie ostro, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.